Jak zmienić kolorystykę platformy SolEx B2B? Platforma SolEx B2B umożliwia samodzielną edycję warstwy graficznej lub dodanie własnego kodu CSS. System pozwala na modyfikację kluczowych parametrów, takich jak typografia, wybór rodziny czcionek, ich rozmiaru oraz grubości, kolorystyka, ustawienie koloru wiodącego, koloru czcionek, ramek oraz tła w drzewie kategorii, interfejs, personalizacja wyglądu menu, nagłówków w oknach modalnych oraz paska polityki cookies. Tak wygląda platforma przy obecnych ustawieniach kolorystycznych. Przechodzimy do ustawień stylów na platformie. W tym miejscu można zmienić kolory platformy, korzystając z suwaka, pól RGB lub wybierając kolor bezpośrednio z platformy. W tym miejscu można dodać własny kod CSS, który nadpisuje wszystkie wcześniejsze ustawienia i ma najwyższy priorytet. Zmieniamy kolorystykę platformy. Zapisujemy zmiany. Tak wygląda platforma po zmianie kolorystyki.